Kaktus na walentynki, czyli miłość Aspergerowca. Peter Schmidt, Wydawnictwo Fraszka Edukacyjna. Spać ze sobą? Nadszedł dzień, w którym po raz pierwszy w życiu mam uprawiać prawdziwy seks z kobietą. Z jednej strony się cieszę, z drugiej znów czuję istniejący we mnie mur. Mur, który blokuje nie tylko komunikację, ale też spontaniczność. Pierwszy prawdziwy, intymny seks to dla mnie zupełnie nowa sytuacja. Nie ma nic, do czego mógłbym nawiązać, planując przebieg tego wydarzenia. Nic. Leżymy więc obok siebie, moja gluseczka i ja, na naszej rozkładanej sofie. Głaszczemy się jak zwykle, ale poza tym nic się nie dzieje, co mogłoby wskazywać na prawdziwy kontakt seksualny. Jeśli nawet jestem emocjonalnie spreparowany, nic nie może się wydarzyć, bo leżę obok niej, a nie na niej albo ona na mnie. Początkowo. W sporcie nigdy nie byłem dobry, a pompek, które są tu pewnie pilnie potrzebne, nigdy długo nie mogłem robić. Jeszcze dobrze nie przyjąłem pozycji, która technicznie umożliwia intymny kontakt, a już stopniowo opadam. Z wyczerpania. No tak, to nic się przecież nie wydarzy. Zawsze uważałem, że seks ma sprawiać przyjemność. Na pewno nie taki. Szkoda. To to ma być więc spaniem ze sobą? Ale przecież jeśli się uprawia seks, to wcale się nie śpi. Wcale nie jest się odprężonym, wręcz przeciwnie, jest się zupełnie spiętym. W tej chwili myślę o roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Miałem osiemnaście lat. Wziąłem wtedy udział wraz z dwiema nauczycielkami ze szkoły w safari w Kenii. Spaliśmy razem w jednym namiocie. Gdy koledzy z klasy pytali po powrocie, czy z nimi spałem i odpowiedziałem twierdząco, były śmiechy i dziwne plotki. Właściwe znaczenie tego wyrażenia pojąłem dużo później. Wtedy nie miałem kolegów w moim wieku, którzy mieli takie zainteresowania jak ja, by badać w kraju rozwijającym się jego biologicznie i klimatycznie urozmaiconą geografię. Wtedy byłem tym głupim spryciulą, który zachowywał się nieporadnie w pokonywaniu trudności dnia powszedniego, za to bystry i znany z wiedzy i umiejętności. To, co inni określali jako oczywiste i proste, było dla mnie skomplikowane, a to, co inni uważali za skomplikowane, dla mnie było proste. Na przykład matematyka. Co jest proste, a co skomplikowane, to pojęcie względne. Ponieważ nie potrafię sprawnie posługiwać się nożem, obieranie jabłka jest dla mnie trudne, ale dla innych łatwe. Za to fizyka jest dla mnie prosta, a dla innych trudna. Nie ma czynności, które dla wszystkich ludzi byłyby łatwe. Do nich widocznie zalicza się również seks.
W szkole w czasie przerwy przebywałem najczęściej w bibliotece albo w swego rodzaju pokoju przerw dla nauczycieli przedmiotów przyrodniczych. Cieszyłem się tym azylem bibliotecznym. Nie byłem zagubiony ani wystawiony jak na dziedzińcu szkolnym. Powszechne było zainteresowanie tym, co mnie nie interesowało. Tam spotykałem często moją nauczycielkę biologii. Nazywała mnie fascynującą osobowością. Opowiedziałem jej więc kiedyś, że marzę o podróży do Afryki Wschodniej, ale mam na to za mało pieniędzy. Skąd miałbym je mieć jako uczeń? Tydzień później dostałem od niej dziwny list. Doceniała w nim mój sukces w konkursie Młodzież Bada i zapraszała mnie dlatego w podróż do Kenii. Moi tata, mama początkowo wcale nie byli tym zachwyceni, że obcy ludzie za mnie płacą i to jeszcze moja nauczycielka z gimnazjum, w którym będę zdawał maturę. Tak, tym sposobem podróż się jednak odbyła. I spaliśmy ze sobą, chociaż przecież ze sobą nie spaliśmy. Właśnie teraz o tym myślę. Aż do tej chwili seks miałem tylko ze sobą. Zaczęło się jeszcze wtedy, gdy byłem w pieluchach. Strasznie wtedy ryczałem. Od istoty w białym kitlu dostawałem butelkę z mleczną zawartością, pachnącą obrzydliwie słodko. Wcale jej nie chciałem i w związku z tym wypluwałem ją. Zamiast tego ryczałem, bo po prostu ta galaretowata rzecz przy mnie zaplątała się w pieluszce. To bardzo przeszkadzało. Przyczyna nie została wtedy usunięta. Jako mały chłopiec także często osiągałem stan podniecenia. Powody tego były rozmaite, począwszy od ocierających i zsuwających się spodni, aż do jakichś struktur w ubraniach, które wywoływały to podniecenie. Nie wiedziałem wtedy jeszcze, że to jest podniecenie seksualne, bo nigdy albo rzadko miało to miejsce w związku z innym człowiekiem. Leżałem wtedy wprawdzie dość często z ciotunią, z moją siostrą, nagi w wannie, ale to było wszystko, tylko niepodniecające. To było uciążliwe do potęgi trzeciej. Ciotunią była dlatego, bo wszystkie istoty płci żeńskiej były dla mnie ciotkami. Z reguły chłopcy podobali mi się bardziej. Miałem już czternaście lat, gdy po raz pierwszy powodem seksualnego podniecenia była dziewczyna w moim wieku. Ale nie byłem pewien, czy uczucie to wywołane było przez nią, czy jednak przez siedzenie i strukturę jej dżinsów, które wyglądały, jakby za chwilę miały pęknąć. W ogóle dochodzę do wniosku, że moje podniecenie nie jest powodowane nagością kobiety, jak sugerują właściwe magazyny. U mnie wygląda to zupełnie inaczej. Odlotowo ubrany człowiek podnieca mnie bardziej niż naga kobieta. Mniej znaczy tutaj więcej. Gdybym sporządził teraz diagram obrazujący stopień podniecenia w odniesieniu do wyglądu człowieka, powstałaby krzywa, której większość ludzi by się nie spodziewała.
Okazałoby się, że stopień podniecenia zależy od ciuchów i ogólnego wyglądu. W każdym razie jest zupełnie niezwiązany z tym, czy partner jest płci męskiej czy żeńskiej. Poza tym stopień podniecenia nie zależy od twarzy partnera. U innych to wygląda pewnie inaczej. Staje się dla mnie jasne, że fakt, czy jest się homo, czy też heteroseksualnym, jest przynajmniej dla mnie decyzją czysto rozsądkową. Z czasem dochodzę do wniosku, że zarówno kobiety, jak i mężczyźni w równym stopniu mogą mnie podniecać. Po tym rozmyślaniu z trudem udaje mi się jeszcze raz tak się podniecić, by mój najlepszy kawałek mógł znaleźć drogę tam, gdzie powinien. Jednak to także okazuje się dla mnie niełatwą do pokonania przeszkodą. Zbyt wiele czasu nie mam, bo długo tak w tej pozycji pompek nie wytrzymam. Zgodnie z moją wiedzą z lekcji biologii, u kobiety są trzy otwory. Dwa z przodu, blisko siebie, i jeden z tyłu. Myśl, że mógłbym przez pomyłkę trafić do tego najdalszego, działa na mnie jak igła, która przekłuwa napompowany balon. Pff. Flaczek. I te wszystkie dotykania, do których zupełnie nie jestem przyzwyczajony. Jeśli uprawia się seks z samym sobą, czyli samemu się zaspokaja, wtedy wszystko ma się pod stuprocentową kontrolą. Bodźce wzrokowe, jakich dostarcza ciało, ograniczone są do fantazji. Gdybym miał przedstawić stopień podniecenia za pomocą krzywej, byłaby ona, zależnie od intensywności bodźców, bardziej płaska lub stroma, ale ciągle zmierzałaby ku górze aż do zaspokojenia. W normalnym wypadku. Tu natomiast wychodzi krzywa z załamaniem. Zawsze, gdy podniecenie stopniowo narasta, dochodzi do nieplanowanego doznania, które równe jest przekłuciu balonu. Pff. Flaczek. W końcu udaje mi się przy pełnym pobudzeniu wniknąć w zagłębienie do właściwego otworu. Ledwie mój kawałek jest nieznacznie w środku, wraca jak sprężyna wykrzywiony bólem. Tam nie ma dziury, a jeśli jest, to drzwi są dla mnie zamknięte. Peter, tak to jest, gdy, gdy ma się dziewczynę i przywilej bycia pierwszym. Martina jest więc dziewicą. Jeszcze. Z jednej strony wspaniale, z drugiej jednak z powodu braku doświadczenia nie może mi pomóc. Jeszcze raz rozbieg. Jak to było z tą muzyką filmową? Tak, tej tu właśnie brakuje. Ledwie o tym pomyślałem, już w duszy rozbrzmiewa pasująca melodia, która ostatnio stale leci w radio. A la la long girl, I want to make you sweet. Piosenka jest beznadziejna. Jest tak beznadziejna, że aż dobra. A kiedy myślę o tym, co jeszcze jest beznadziejne i dobre zarazem, wszystko pada ze zmęczenia.
Wiem, że trudno mi robić wiele rzeczy naraz. I tu też widocznie tak jest. Nie mogą pojawiać się żadne ciekawe myśli, które będą przeszkodą dla projektu czekającego na realizację. Tu intymny seks. Włączam zatem moje wewnętrzne radio w głowie i z powodu braku własnego nośnika dźwięku, co byłoby oczywiście optymalnym rozwiązaniem, pozwalam się zadomowić w duchu tej piosence. A la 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 la. W parze z innymi fantazjami udaje mi się znów być w pełnej gotowości w odpowiednim miejscu. Teraz tylko, a to łatwiej powiedzieć niż zrobić, trzeba pokonać ten dziwny mur we mnie. Kiedy do diabła jest ten odpowiedni moment, żeby w nią rzeczywiście wniknąć? W końcu przełamuję się z nadzieją, że teraz wszystko będzie pasować i że się uda. Gdy po kilku próbach jestem już w środku i zamknięte drzwi otwierają się, czuję kłujący ból na czubku. Już jest jasne, co nastąpi. Pff. Flaczek jest na zewnątrz. W tym momencie nie można mówić o optymalnym rozładowaniu wewnątrz. Po tym nie do końca przeżytym pierwszym razie pojawia się we mnie wiele pytań bez odpowiedzi. Wiele pytań dlaczego, które daremnie pragną wyjaśnienia. Na razie pozostaniemy więc przy głaskaniu i całowaniu. Jak mawiała moja babcia, pochodząca z nieobecnego dziś na mapie kraju Śląska, mój chłopcze, tu pomoże tylko metoda trzy jeden. Ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Tak, ćwiczyć pewnie będę musiał. Dopiero za jakiś czas uda mi się skończyć jak należy.